Dzień dobry, nazywam się Donata Herman, jestem praktykiem prawa pracy, założycielką społeczności bloga Kadry w pigułce, autorką kursu online Czas pracy w praktyce. I moim gościem w programie jest dzisiaj Kamil Zjawiony, dyrektor do spraw certyfikacji maszyn, z którym porozmawiam na temat tego, między innymi na temat tego, w jaki sposób łączyć wymagania techniczne z rozwojem zespołów, tak aby zachować bezpieczeństwo pracy w organizacji. Moim gościem w programie jest Kamil Zjawiony, doświadczony trener szkoleń technicznych poświęconych urządzeniom transportu bliskiego oraz dyrektywie maszynowej, zarówno dla kadry menedżerskiej, jak i technicznej. Audytor parków maszynowych na zgodność z wymaganiami dyrektyw unijnych. I dzięki swojej drodze zawodowej Kamil Zjawiony jest źródłem best practice i istotnych benchmarków. Obecnie dyrektor do spraw certyfikacji maszyn w Global Certification Body. Dzień dobry, cześć Kamil.
Dzień dobry, cześć, witam Was w telewizorze.
Zacznę od tego procesu modernizacji maszyn. Mamy do czynienia w organizacji z taką modernizacją. Jak to wpływa na potrzeby kadrowe w sensie takim, czy potrzeba przebranżowienia pracowników, czy zdarza się tak, że potrzeba też dodatkowego przeszkolenia?
No tak, tutaj należy odpowiedzieć, to zależy, przy czym zazwyczaj zawsze będzie się to wiązało z tym, że trzeba będzie przeszkolić naszych ludzi, no bo tak czy inaczej stworzymy pewien zespół, który będzie odpowiedzialny za tą modernizację, będzie jakiś lider, będziemy mieli budżet, będziemy mieli grupę osób i jakieś kompetencje. No to już sama dobrze wiesz, że jak mamy do czynienia z takimi rzeczami, to będzie potrzebne na pewno przeszkolenie pracowników, choćby nawet zarządzanie projektem z punktu widzenia budżetu i bycia liderem, czy też samych poszczególnych osób z punktu widzenia kompetencji. I teraz przede wszystkim dzisiaj mamy do czynienia z taką sytuacją, że my dzisiaj najpierw robimy modernizację, a potem zastanawiamy się nad tym, jakie dokumenty temu mają towarzyszyć i tak dalej, i tak dalej. Czyli de facto robimy troszeczkę ten proces, odwracamy i robimy go od tyłu. No co najczęściej wiąże się z tym, że mamy do czynienia z sytuacją, kiedy musimy ponieść większe koszty. No bo jeżeli się okaże w drodze powrotnej, że my tam popełniliśmy kilka błędów, tak, to najczęściej się wydarzy wtedy, kiedy dostanie zespół informację, zrobiliście ocenę ryzyka? No nie, tak? I wykona tą ocenę ryzyka, to wtedy się okazuje, że musimy coś poprawić, zmienić, być może w ogóle nie może nie przebranżowić, ale zmienić całkowicie projekt, tak? I to powoduje, że nasze koszty wzrastają, nie zawsze są w budżecie. Więc tak czy inaczej wydaje się, że za każdym razem, kiedy do takiego projektu dochodzi, bo trzeba to traktować jako projekt, modernizację, Powinniśmy nasz zespół dokonać szkolenia, teraz w zależności od tego, tak, w części technicznej oczywiście tych osób, które będą zarządzały całą modernizacją, ale w części związanej z zarządzaniem tych osób, które będą związane z zarządzaniem tego projektu, ten człowiek, który będzie liderem. No i jeszcze mamy rozliczenia, tak, bo tutaj dochodzi księgowość, kontakt, wiadomo, z tą częścią. Nie zawsze to jest tak, że wiemy, jak to zrobić z tymi fakturami i we właściwy sposób dopisać odpowiedniego konta czy MPK-u, prawda? To nie jest takie proste.
No to ta edukacja pracowników wydaje się być dobrą receptą na zwiększenie bezpieczeństwa w miejscu pracy w różnych aspektach. I czy właśnie w kontekście tego bezpieczeństwa w miejscu pracy, czy ta zgodność z wymaganiami unijnymi wpływa faktycznie na zwiększenie tego bezpieczeństwa?
To tutaj należy odpowiedzieć od razu tak, tak, tak i tak. No bo co do zasady, ta ocena zgodności maszyn jest zrobiona po to, żeby właśnie ta maszyna, która zostaje wprowadzona na teren Unii Europejskiej, no była zgodna po pierwsze z dyrektywą maszynową, po drugie z wieloma normami. W związku z czym, jeżeli takiej oceny dokonamy, to wiemy, że ona jest bezpieczna dla ludzi, no bo ma służyć nie jakby sama sobie, tylko właśnie ma współpracować z człowiekiem. I teraz tutaj też na tym etapie mamy taki moment, kiedy będziemy mieli, dojdzie do styku człowieka z tą maszyną wprowadzaną nową, tak? Bo teraz oczywiście kupujemy jakąś maszynę z firmy zewnętrznej, ale też bardzo często firmy tworzą same, tworzą maszyny, tak? Tam trzeba dokonać tej oceny zgodności, czyli ostatecznie wyprodukować dokumentację zgodną z dyrektywą maszynową, wydać deklarację zgodności, no ale potem trzeba będzie przeszkolić pracowników z tą maszyną, tak? I teraz ci pracownicy mogą mieć odpowiednie kompetencje już w danym momencie, a może będą potrzebowali jednak pewnych rzeczy się tak douczyć. Więc tutaj znowu takie wejście jest w tą część. Tutaj też ja nie do końca lubię nazywać to, wiesz, to miękką, ale rozmawialiśmy na ten temat wiele razy, że mamy takie miękkie, twarde, miękkie, twarde. To nie do końca jest, dzisiaj mamy taką już dużą elastyczność powiązania w tym temacie, gdzie to się jedno z drugim przenika. I umówmy się, za chwilę prawdopodobnie będzie tak, że te szkolenia będą wyglądały, będą prowadzone może przez dwóch trenerów, gdzie będziemy mieli tą część, powiedzmy tak miękką, bardziej ludzką i tą część nakierowaną na tą część techniczną. Bo widać, że to się bardzo mocno przenika. I teraz ja nawet czasami, jak prowadzę szkolenia, to też to widzę, że ludziom brakuje tej części, nie? Że mówią, no dobra, ale wiesz, Kamil, 10 osób w zespole, ja czegoś takiego w życiu nie robiłem i nagle mi mówią, że tak, że ja będę dowodził tym i tym i tym, jeszcze mam budżet tam milion, tak? Zamawiam maszyny i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze się muszę z księgowością rozliczyć, nie? No i o tym zapominałem, bo my sobie bardzo często budujemy zespół tak, że mamy super mistrzów, jak ja to mówię, tak? 10-osobowy zespół, tylko zapominamy o tym, że żeby on był efektywny i efektowny, bo w mojej ocenie to musi iść w parze, to on musi wiedzieć, co robić, no nie, ten zespół. Czyli musi być ktoś, kto potrafi tym zespołem zarządzać. Bardzo często tego brakuje.
Okej, czyli z jednej strony poznanie maszyny, specyfiki maszyny, działania maszyny i zgodności z wymaganiami, a jednocześnie umiejętność zarządzania jakby tymi zadaniami, które trzeba wykonać przy tej maszynie w zespole, prawda?
Zgadza się.
Czyli z tego wniosek, że to przeszkolenie jest bardzo ważne. Ale jeszcze wrócę do tematu no, tych błędów po stronie pracodawcy. Już trochę o tym powiedziałeś, że czasem zdarza się tak, że proces zaczynają od końca.
Mhm.
Ale czy są jeszcze jakieś błędy po stronie pracodawców właśnie w tym kontekście?
Nie chciałbym tutaj tak bardzo mocno tych błędów, bo wiadomo, tutaj ja zawsze jestem prewencyjnie nastawiony do tej części, ale z drugiej strony jak te błędy widzimy, no to łatwiej jest naprawić je. Natomiast tak, ten, który wskazałem, jest taki najczęstszy, czyli po prostu zespół dostaje, znaczy nawet ten zespół nie wie, że jest zespołem. To jest pierwsza sprawa. To bym powiedział, że to jest taki też duży błąd, no nie? Bo zrobimy modernizację i tak naprawdę ten zespół, można powiedzieć, że sam się tam formułuje. On nawet nie jest tak formalnie w firmie, jakby to powiedzieć, ukonstytuowany, można powiedzieć, tak?
Czy nie są to...
Że jest dyrektor, który mówi, tak, ten zespół będzie robił takie modernizacje i tam są jeszcze dwa zespoły, które będą robiły inne, nie? Tylko no, zrobimy modernizację, zrobimy, to zawsze też jest fajne określenie, no i tam sobie, okej, człowiek idzie z utrzymania ruchu najczęściej, musi dobrać jeszcze jakąś osobę z produkcji, z jakości, często technologia, tak? Często ci, którzy są odpowiedzialni za inwestycje, R&D, no tych działów w różnych firmach jest w zależności od wielkości. I tam sobie, wiadomo, tworzą coś, tak? Potem jeszcze to się wiąże często z różnymi rodzajami zakupami, tak? No bo trzeba będzie coś dokupić, tak? Być może coś zmienić, może jakiś sterownik i tak dalej, i tak dalej, wymagania. Ale tym procesem w ogóle nikt tak formalnie nie zarządził, więc to jest, bym powiedział, że taka pierwsza i najważniejsza rzecz, a ta druga, ona wynika z tej pierwszej, że brak tego zespołu powoduje, że nie działamy krok po kroku, tylko zaczynamy od końca, no bo wtedy wiadomo, każdy robi gdzieś tam tak, żeby jak najszybciej wykonać pracę. W cudzysłowie oczywiście, pochwalić się przed dyrektorem, skończyliśmy, a potem będziemy robili dokumentację, będziemy się nad tym zastanawiali. Problem polega tylko na tym, jest tylko może powiedzieć, że jest tylko jeden. Jeżeli coś się wydarzy w tym czasie, kiedy nie mamy dokumentacji, no to wiemy, kto wtedy nas tak odwiedzi.
Odpowiedzialność, tak.
No w najlepszym wypadku to będzie odpowiedzialność pracodawcy, no bo zespół powypadkowy wykona swoje czynności, no ale w przypadku wypadków ciężkich, zbiorowych, tak, i śmiertelnych, no to sytuacja jest zupełnie inna, bo wtedy mamy Państwową Inspekcję Pracy, prokuratora, a odpowiedzialny jest pracodawca, bo to on z kodeksu pracy, tak, i z ogólnych warunków BHP wynika, że jest odpowiedzialny za bezpieczne, higieniczne, ergonomiczne i jeszcze inne warunki pracy. Także widzimy, że tych aspektów tu jest wiele. Ja bym na tym dwóch skończył, bo myślę, że one są takie, jak one są zrobione w właściwy sposób, to znaczy jest formalnie powołany zespół, który wie, co ma wykonać z punktu widzenia technicznego, to w zasadzie Reszta idzie już zgodnie z planem, tak? Bo to nie jest, umówmy się, jakiś rocket science, nie? To są ściśle zaplanowane rzeczy, jest ocena ryzyka, wyszło nam jakieś elementy, które są do poprawy albo nie, wykonujemy, robimy drugi raz, tworzymy instrukcję, opisujemy to, co wykonaliśmy, dołączamy dokumentację do naszej maszyny. Także widzimy, że to jest dosyć, oczywiście z mojego punktu widzenia prosty sposób, natomiast on nie jest prosty, żeby była jasność, on nie jest prosty, tylko trzeba go zrobić krok po kroku.
To na koniec, jaką radę dałbyś przedsiębiorcom, którzy planują modernizację parku maszynowego, ale właśnie w taki sposób, aby połączyć te wymagania techniczne, rozwój zespołów i bezpieczeństwo pracy?
Myślę, że dwie. Jedna to jest taka, że jeżeli mamy do czynienia z dużą firmą, czyli zazwyczaj te zasoby mamy u siebie i będziemy je typowali z poszczególnych działów, to na pewno ważnym elementem jest, żeby formalnie taki zespół został wskazany, bo on najczęściej nie jest wskazywany. To jest pierwsza sprawa. I dwa, jeżeli tam wskazujemy lidera, który nie ma doświadczenia w tym, żeby być liderem, no to trzeba ten zespół też przeszkolić, nie? I tutaj kłaniają się twoja część. Natomiast mamy też gro firm, Polska to jednak są MŚP w dużej mierze, no gdzie tam nie będziemy mieli iluś tam osób z poszczególnych działów, tylko że będziemy mieli jedną osobę, która nawet z tym się nie do końca będzie identyfikowała, która zostanie wytypowana i wskazana jako ty będziesz odpowiedzialny, odpowiedzialna za modernizację, tak? No i wtedy taka osoba zaczyna szukać, błądzić i tak dalej. Więc tutaj też musi poszukać wśród firm zewnętrznych, które będą w stanie jej doradzić albo ten proces poprowadzić, powiedzieć, na co zwrócić uwagę i tak dalej, tak? Bo tutaj to będzie potrzebne.
Zatem taki apel do naszych widzów, którzy czy modernizują parki maszynowe, czy dokonują zakupu nowych maszyn, tak aby przyjrzeć się procesowi nie tylko od strony zgodności z wymaganiami unijnymi, ale również od strony właśnie zespołów, które biorą udział w takim procesie zmiany. Dzisiaj moim i Państwa gościem był Kamil Zjawiony, dyrektor do spraw certyfikacji maszyn. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję. Dziękuję Państwu.